Zapraszam Was teraz, żebyście usiedli blisko swoich rodziców i zabawimy się w zabawę, którą znacie, ale może nie znają jej wasi rodzice. Siądźcie blisko i pamiętajcie, że wy jesteście pajączkami, a wasi rodzice są muchami. I zrobimy im rach, ciach, ciach. Najpierw po cichu. Malutki pajączek pochwycił muszkę i rach, ciach, ciach. Przytrzymał za nóżkę, rach, ciach, ciach. Malutki pajączek pochwycił muszkę i rach, ciach, ciach. Przytrzymał za nóżkę, rach, ciach, ciach. Malutki pajączek pochwycił muszkę i rach, ciach, ciach. Przytrzymał za nóżkę, rach, ciach, ciach. A teraz pająkami są rodzice, a wy jesteście muszkami. Uwaga! Malutki pajączek pochwycił muszkę i rach, ciach, ciach. Przytrzymał za nóżkę, rach, ciach, ciach. Miłej zabawy, do zobaczenia.